Siema, z tej strony AlocHa. <laughs> Jestem z Kinderą, jak to na Na YouTubie.
Na YouTubach.
No, jestem sobie z Kinderą i ona tańczy w kamieniach. <laughs> Może chodź już do tego sklepu.
Nie mam całe ujebane podeszwy.
Wyłaziłyśmy po błocie. No, ale dobrze wygląda nawet. Nie, bo my byłyśmy w tym, jak to się nazywa. Ła, bo my byłyśmy w tym, byłyśmy... A, po błocie szłyśmy.
Tak. To się nazywa parkour.
I... Tak, parkour.
To się nazywa parkour.
Parkour. Trzyma nos podłogi.
<laughs>
Nie, parkour to się nazywa, jak ktoś biega po budynkach itp.
Biegnę!
Iga w tej chwili robi parkour.
Ej! Dlaczego tutaj śledzi?
<laughs> Bo lubię. Dobra.
Szynka.
Ham. To jest wyedukowany angielski. Kinga jeszcze... Kinga, mówię do ciebie. Iga, jeszcze tak biegaj. Iga, jeszcze tak. <laughs> Iga teraz się bawi sobą. Za chwilę będziemy my.
Zobaczcie, to się nazywa hajs z YouTube'a, nie?
A po co idziesz w ogóle?
Co nie wiem. To się nazywa hajs z YouTube'a, nie? No to jest hajs z YouTube'a.
Mam więcej.
Co, a ja idę tylko po jakieś dwa pączki i coś tam.
O, ja mam więcej.
Jest kałuża, możemy umyć buty.
Kałuża.
<laughs> Kałuża.
To się nazywa kałuża.
Dobra, ale przynajmniej nie będą takie ujebane.
O, nie, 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 nie.
To jest błotko.
No wow.
Może pójdziemy do twojej babci umyć.
Nie wiesz, to nie. Dobra, idziemy. Iga. <laughs> Iga, jedziesz dalej te swoje rytuały godowe. <laughs> Iga. Są twoje rytuały godowe. <laughs> Iga tam kontynuuje, a my za chwilę wracamy, bo idziemy do Biedronki.
Jaj.
Iga,
My mamy...
pożegnaj się na tą chwilę. Iga, pożegnaj się. Iga, pożegnaj się na tą chwilę.
No. Wróciłyśmy z Biedronki.
Dzień dobry. Idziemy z Biedronki, za nami jest Biedronka.
Tak. I Biedronka!
Niskie ceny!
No, myślałam, że już tego nie nagrywam. Dobra.
Mamy deserek.
I kupiłyśmy deserek. Ojej.
Ej, lokowanie produktu, tak. To jest nasz deserek. To się wytnie. No, tak.
Wątpię, bo mi się nie będzie chciało.
Tak, to mi wyślesz i... Albo dasz mi swój telefon.
No. Teraz go zjemy.
Dobra, to ty mnie nagrywaj i ja go będę... Tak, mam deserek z Bobo Srita.
Lokowanie.
No.
Bobosita. No, otwieraj. O, daj, otworzę, bo ty nie potrafisz.
Dobra, daj mi to. No także jest Laura.
Wow.
Jo!
Jak ładnie pachnie.
Powąchajcie! Dam, dam, dam!
Ale ładnie pachnie.
No zajebiście pachnie. <laughs> No weź tam pomerdaj języczkiem. Daj.
Ale to pycha. Już rozumiem, dlaczego dzieci lubią jeść to.
<laughs> A obiadki są ohydne.
No, Jezu! Ubrudziłam ci buta. Dobra. Ja teraz będzie... <laughs> Widziałyście przed chwilą Igę? Jak ona bawiła się pączkami. <laughs> Dobra, bo słuchajcie, ja muszę kończyć, bo mi się nie chce już tego nagrywać. No bo mi się nie chce mi się tego trzymać, wolę jeść deserek. <laughs> No właśnie, no to...
Czemu to nie chce lecieć? No zobacz.
<laughs>
<laughs> Ja jebę. Już ogarnę.
Dobra, no to dobra, to my już kończymy. Iga papa. Ja też papa i tak papa, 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 papa.
Jeszcze coś później nagramy.
Tak, później coś jeszcze nagramy.
Jak zjemy deserek.
No, dobra, więc pa, pa!